Dzień dobry. Długo mi nie było, ale w sumie nic się ciekawego nie działo, no bo co? Owieczki rosną. Wszystko już jest tutaj, co było do sprzedania, jest sprzedane. Jak mieliście jakieś pytania, to na nie bieżąco odpowiadam. Więc wszystko tutaj jak najbardziej jest dobrze. No mówię, to co mówiłem wcześniej, że niestety część stada jest mocno starowata. Będziemy w tym roku sporą część stada wymieniali. Bardzo ładne baranki się urodziły, owieczki trochę gorsze, ale też można powiedzieć, że w miarę. No, sukcesu hodowlanego w tym roku nie było. Tak jak mówiłem, stare, nie kupiłem mleka. No to mamy pięknego baranka. Nie kupiłem mleka, więc nie dokarmiałem. Część owiec, ta starsza, to widać, że to dość słabo wygląda. I mówię, trzeba po prostu będzie zmienić. To widać jest jak po prostu nawet już oddychają słabo. No mówię, no staruszki są, staruszki, no. Większość ma około 10 lat albo i więcej, niektóre może mają. Nie byłem przy ich urodzeniu, a jednak jeśli jest przy urodzeniu, to wszystko wiadomo, tak? Przy tej urodzeniu byłem, więc wiem, ile ona dokładnie ma. Przy tej urodzeniu byłem, więc wiem, ile dokładnie ma. Wiem, że mają rok z kawałeczkiem, są po raz pierwszy stały matkami. Więc tak to wygląda teraz u mnie. Oczywiście już wychodzą na trawę, znaczy na trawę, <laughs> nie na trawę, cały czas biegają sobie, nie zamykam w ogóle ich. Mają ciągle też dostęp do te maluchy do owsa. Więc to tyle na dzisiaj.